Witajcie, z tej strony sowa.pl i dzisiaj jesteśmy w pierwszym odcinku z pierwszej serii na tym kanale, czyli Pokemon Fire Red. Oczywiście nie zdziwcie się, jeżeli będę w masce, ponieważ nie chcę pokazywać swojej twarzy, a z kamerką będzie fajnie, bo będziecie widzieli moje na przykład reakcje na niektóre rzeczy w grach, ok? Mam nadzieję, że wszystko dobrze, że wszystko zrozumiałe, więc odpalmy już grę. Chyba jest okej, dobrze. Chyba trochę zacina grę. O. Więc już zacznijmy. Od razu mówię, że gram na tablecie, więc dlatego są przyciski tutaj. Ponieważ nie gram na oryginalnym Game Boyu, tylko na tablecie. Okej. Ja już to wszystko przeczytałem kiedyś, bo nieraz już grałem w Pokémony. Więc pominę, albo w sumie dla was nie będę pomijał. Ale też nie będę tłumaczył, ponieważ też za dużo tutaj słów nie znam. No, wiecie, o co chodzi. Okej. Czyli Pokémony są tu używane jako zwierzątka, albo jako właśnie... Albo są używane do bitw Pokémonów. Nie dziwcie się, jeżeli czasami się będą reklamy pojawiać, po prostu wiecie. Przez to, że jednak gram na emulatorze, będą się pojawiać reklamy. Powiedz mi coś o sobie. To akurat mogę przetłumaczyć, bo... No. Czy jestem chłopcem, czy dziewczynką? Oczywiście jestem chłopcem. Moje imię?
Moje imię to sowa.pl. Akurat idealnie się zmieści, co nie? I jest. Tak. Będzie naszym rywalem. Nowe imię. Nie wiem. Kto jest największym wrogiem sowy? Nie no, bo my raczej będziemy go pokonywać, nie? To... Nie wiem. Pomyślmy. Ja wiem, że prawdziwy rywal w Pokemonach ma na imię Gary. A my ogólnie, kiedy gramy chłopcem, mamy na imię Red. Bo nieraz już grałem w Pokemon. Więc może nazwiemy go tak jak normalnie, czyli Gary. Jest i Gary. Tak. Okej. Sowa.pl. Sami się doczytajcie, bo ja serio nie znam niektórych słów, które tutaj są.
Nie dziwcie się też, że zacina. Ja też nie mam pojęcia, dlaczego zacina. A ciekawe, co by się stało, jakbyśmy od razu... Nie no, żartuję. Tak trzeba zrobić. Trzeba iść od razu na trawę, żeby dostać Pokemona. Kto to? Tak tylko z wami się droży. To oczywiście jest profesor Oak. Nie dziwcie się, że się wiercę, ponieważ ja tak naprawdę siedzę na łóżku. Mogę wam nawet pokazać. Patrzcie, to jest łóżko. Nie? Więc jak chcecie, żebym jednak pokazał twarz, to piszcie w komentarzach. Okej. Proszę, sowa.pl. Tu są trzy Pokemony. Tutaj. Tutaj są trzy Pokemony. Haha. Pokemony są w tych trzech Pokebolach. Kiedy byłem młody, byłem naprawdę poważnym trenerem Pokemonów. To mogę przetłumaczyć, bo byście nie zrozumieli pewnie. Ale teraz w moim starym wieku mam tylko te trzy. Tylko te trzy mi zostały. Możesz jednego wziąć. Dalej, wybierz. Hej, dziadku. To nie fair. Co ze mną? No, wiecie, takie typowe. Bądź cierpliwy, Gary. Ty też dostaniesz jednego.
To co? Co w tym jest? Bulbasaur. Znaczy, co tak sobie myślę? Bo Bulbasaur to bardzo słodki Pokémon. Ale czy jest dobry w bitwie? Pomyślmy. Bulbasaur jest roślinny. Zobaczmy resztę starterów. Tutaj jest Squirtle. Jest on wodny. No jest to taki słodki żółw. Zobaczmy jeszcze trzeciego ze starterów. Bo tak się nazywają pierwsze Pokémony. Okej. Tego trzeba wychowywać bardzo cierpliwie. To znaczy, że on jest najtrudniejszy. Charmander jakiego jest typu? On jest ognistego. Pomyślmy. Bo jeżeli wybiorę Bulbasaura, to ta seria wręcz będzie za łatwa. Jeżeli wybiorę Squirtla, ta seria też będzie taka, tak sobie. Ale Charmander to już prawdziwe wyzwanie. Pomyślmy, ok? Huh. To z kim moglibyśmy pójść? Charmander ognisty. Squirtle wodny, a Bulbasaur jest roślinny. Pomyślmy. Wiecie co? Żebyśmy jak najdłużej ciągnęli tą serię, wybieram ognistego Pokemona Charmandera. Ten Pokemon jest bardzo energiczny. To bardzo dobrze. Prawda? A, i przepraszam za ten dźwięk. Nie chcemy dać nickname'u.
Okej. Gary wziął Squirtla, co znaczy, że jesteśmy chyba na przegranej pozycji. No dobrze. To idziemy na naszą przygodę. A w komentarzach piszcie, czy mamy wyłączyć dźwięk z gry, bo widzę, że chyba trochę przeszkadza. Okej. Rywal Gary wyzywa cię na bitwę. Okej. Tak jak myślałem. Wybrał Squirtla i ma Squirtla. No dobrze. Jest i Charmander.
No gratuluję, mój. Tak. Włącz ogrzewanie w tym momencie.
Okej, czyli teraz profesor Oak będzie nas uczył, jak walczyć z Pokemonami. Okej. To jest życie wroga. Mogę nawet przesunąć moją kamerkę, żebyście widzieli. O właśnie. I tutaj jest właśnie życie Pokemona wroga. Jeżeli spadnie do zera, wygrywam. Proste. Nie? Okej. Oczywiście. No. Co? Chcę zrobić tak tą kamerkę, żeby i wam nie przeszkadzała, i mi nie przeszkadzała. O. Może być? Jasne. Okej, czyli walczymy i mamy scratch, czyli drapanie, i growl, czyli krzyczenie, ryczenie, coś takiego, nie? Okej. Zadaliśmy mu obrażenia.
Zadawanie obrażeń na Pokemonie wroga jest kluczem do każdej walki. To chyba wszyscy wiedzą, jeżeli chodzi o Pokemony. O. Auć. O. Wow, naprawdę bardzo mało nam zadał. To jaką ten Charmander ma defensywę? Okej, lecimy z kolejnym drapaniem. Okej. Przepraszam za te reklamy, po prostu gram na emulatorze i ich się nie da wyłączyć. Charmander używa drapania. Prawie pokonałem tego Squirtla. Prawie pokonaliśmy tego Squirtla. Wow. Au. No dobrze. Chyba to będzie już ostatnie drapanie, jakie wykonamy. Pytacie się, dlaczego mam maskę szkieleta? Pewnie będziecie się pytać nieraz. I od razu na to odpowiem. Maska szkieleta jest dlatego, że to była jedyna maska, którą miałem na razie w zasięgu. Wow, aż 70 punktów doświadczenia, ale dużo, co nie? 21. Przepraszam, jeszcze bardziej to przesunę, żeby statystyki było. Chyba tutaj to przesunę obok naszego Charmandera, ok? Mam nadzieję, że będzie dobrze. Okej. Powinno być dobrze. Co? Niemożliwe. Wziąłem nie tego Pokemona. No, ale muszę ci powiedzieć, że dobrego Pokemona wziąłeś, tylko ja byłem troszeczkę... Przepraszam. Za chwilę się widzimy. Przepraszam za to pikanie. Kolega chciał, żebym wyszedł na dwór. Dlatego niedługo będziemy kończyć to wideo. W zasadzie to już bardzo dużo czasu poszło na to wideo, więc niedługo będziemy kończyć.
No dobrze. Widzimy się w następnych odcinkach. Jutro od razu mogę powiedzieć, że pojawi się drugi odcinek z Pokemonów. I widzimy się w następnych odcinkach. Pa!